Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa. Pierwsze, o czym pomyślicie po ostatnich zapowiedziach, informacjach czy filmikach, to zapewne fakt, że jest to gra osadzona w alternatywnej historii świata, która jest bezpośrednim następcą fabularnym Battlefielda cztery. Jest to jednak coś innego, coś, z czego Electronic Arts wyciągnęło najwyraźniej wnioski, chcąc stworzyć Battlefielda dla wszystkich. W jaki sposób firma chce tego dokonać i jak bardzo dostosowuje do tego kampanię marketingową? Posłuchajcie. Działania podejmowane przez producentów gier przed premierą są jednym z najważniejszych elementów w całym etapie produkcyjnym danego tytułu. To właśnie w tym momencie o grze może usłyszeć zdecydowana większość odbiorców, a zarazem wyrobić sobie jakże ważne pierwsze wrażenie. Dobrym przykładem takiego procederu jest chociażby Battlefield trzy, który świadomie budował napięcie fanów. Zaczęło się od dostępu do bety po preorderze edycji limitowanej Medal of Honor, a następnie konsekwentnie wypuszczano krótkie migawki, zwiastuny rozgrywki, aż w końcu surowy gameplay. Ponad dziesięć lat temu robiło to piorunujące wrażenie. Battlefield cztery również miał podobny schemat i pomimo ogromnych problemów ze stabilnością na premierę, marketing oraz późniejsze działania naprawcze przekuły to wszystko na ogromną ilość sprzedanych kopii. To tylko pokazuje, jak znaczącą bronią drzemią firmy inwestujące w ten dział. No dobrze, ale po co to właściwie mówię? Na przestrzeni kilku ostatnich Battlefieldów fani będący serią od jej pierwszych klasycznych części deklarowali, że z każdą kolejną produkcją jej główne założenia ulegają coraz większemu upłyceniu, aby przyciągnąć jak najwięcej nowych, casualowych graczy. W efekcie powstawały dwa obozy, które wzajemnie wymieniały argumenty odnośnie swoich stanowisk, często w bardzo dosadnym tonie. E A postanowiło wyjść temu naprzeciw, zapowiadając Battlefield dwa tysiące czterdzieści dwa Portal. W ten sposób odhaczyli sobie weteranów mających do wyboru odświeżone gry na starych zasadach, w przypadku jeśli dwa tysiące czterdziestka dwa niezbyt im podeszła. Ale to jeszcze nie koniec. Aby tym bardziej grać na emocjach tej konkretnej grupy, wykorzystano jeden prosty trik. DICE postanowiło zaimplementować postacie pojawiające się w Battlefieldzie cztery zarówno do świata fabuły, jak i normalnej rozgrywki. No i powiedzcie, kto widząc po tylu latach znajome twarze, nawiązania do poprzednich dobrze zapamiętanych odsłon, nie będzie odbierać gry trochę lepiej? I żeby nie było, wszystkie wymienione przykłady są niepodważalnie plusem, jednak chciałem pokazać, jak świadomie DICE prezentuje swój najnowszy produkt. A kto wie, czy to jeszcze nie koniec takich retrospekcji. Jedźmy dalej. Nowy narybek to zawsze łakomy kąsek. Nie jest niczym dziwnym, że cyklicznie stwarzane są coraz to nowe elementy powiększające bazę graczy. Były próby z parokrotnym testowaniem trybów nastawionych typowo na esport, jak chociażby potyczki z Battlefielda jeden, czy nadal popularny w dwa tysiące osiemnastym roku tryb Battle Royale w postaci burzy ognia.
Po niezbyt udanej passie spora część społeczności przeniosła się wtedy do konkurencji w postaci Call of Duty Modern Warfare. Teraz sytuacja się nieco odwróciła i na obecną chwilę na grupach można wyczytać niejedną deklarację o definitywnym powrocie do Battlefielda. Co robi więc DICE, aby ułatwić aklimatyzację powracającym, a jednocześnie kompletnie nowym graczom z koda? Dla przykładu będzie to dodanie mechanizmu z szybszym sprintem, znanego chociażby z Modern Warfare. Charakterystyczny wślizg rozwijany od Battlefielda jeden, a następnie zmodernizowany w piątce, także znajdzie się w dwa tysiące czterdziestce dwójce. Tutaj też mała dygresja. W dzisiejszych czasach w większości tworzone są coraz bardziej uniwersalne tytuły, tak aby zwiększyć sobie po prostu zasięg potencjalnych odbiorców metodą nawet takiego podświadomego implementowania mechanik. To również nie jest zły pomysł, a ocenie zawsze trzeba poddać końcowe wykonanie, które może będzie akurat pasować do tradycji danej serii. Pozostaje jeszcze zachęcić jakoś osoby, które kompletnie nie znają marki lub nie były na tyle zainteresowane rozgrywką, aby zwłaszcza na premierę wydawać na nią pieniądze kosztem gier innych producentów. Z darmową burzą ognia nie wyszło, ale w tym roku w rękawie został jeszcze jeden as.
Later, Hazard Zone. And we
Zostawiony na czarną godzinę Hazard Zone według plotek ma być darmowym, a nawet fabularnym trybem, który ma być P R-owo dla B F A tym, czym Warzone dla koda, a zarazem w połączeniu z krótkimi animacjami zostanie substytutem kampanii single player, tylko w grze wieloosobowej. Brak kampanii to też po części wsłuchanie się w głos pewnej części społeczności, która nawoływała deweloperów do przeznaczenia sił przerobowych na multiplayer. No i taki eksperymentalny pomysł widzimy obecnie. Zamiast kampanii filmy fabularne i wydarzenia rozwijające świat wraz z nadchodzącymi do gry sezonami, a w multiplayer oprócz dotychczasowej rozgrywki Portal i Hazard Zone. Rozszerzenie wygląda całkiem ciekawie. Coś, z czym czeka się natomiast do ostatniej chwili, to surowa, niezmontowana rozgrywka, której jak się okazuje możemy przed betą wcale nie dostać. Co nie jest w sumie takie głupie, bo gracze pełni ciekawości zmian i ulepszeń od wersji pre-alpha wejdą we wrześniu masowo testować świeżo co zapodanego B F A. Przepis na sukces? Zobaczymy. Na pewno jest to próba kompromisu i stworzenia kilku odrębnych elementów, w których będzie mógł odnaleźć się każdy. Czy wyciągnięto w ten sposób wnioski? Na to pytanie musi już sobie odpowiedzieć każdy z nas. Uprzedzając komentarze, takim samym testem będzie odpowiednie przygotowanie się na cheaterów, co po obecnie trwających testach jednym z antycheatów częściowo widać. Czy wykorzystany zostanie do tego zdywersyfikowany plan działania zapewniający bardziej skuteczną barierę? Ktoś powie utopia albo marzenia, no ale w końcu kto broni nam dywagować? A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdecznie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć.